Cześć kochani, jest mega gorąco, także pomyślałam o Was, że może chcielibyście, żebym zrobiła Wam taką listę takich drinków detoksowych, które świetnie się sprawdzają przy takich upałach, bo pamiętajcie, że o nawodnienie to jest podstawa, inaczej możecie czuć się zmęczeni, może boleć Was głowa. Pozdrawiam Was chyba już z piątego ogrodu, <laughs> w którym jest dzisiejszy live. Do zobaczenia jutro. Pamiętajcie, jutro o dwudziestej trzydzieści będziemy mówili głównie o diecie rozdzielnej, ale jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje tematów, to piszcie śmiało pod tym live'em, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Także live jutro o dwudziestej trzydzieści, a dzisiaj dajcie mi proszę znać, czy chcielibyście, żebym zrobiła Wam taki spis właśnie napoi detoksowych, które świetnie się sprawdzają przy upalnych dniach. Jeżeli chcielibyście, żebym coś takiego zrobiła, to chętnie Wam zrobię, bo ja sobie przygotowałam. Dzisiaj napi- na przykład napiłam się wody z cytryną i ogórkiem świeżym. Może macie swoje własne sprawdzone metody, którymi chcielibyście się podzielić. Ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że będą jakieś komentarze i że dacie mi znać. Buziaczki i cudownego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia jutro na troszeczkę dłużej.